Ich niedostarczenie może spowodować, że zostajesz wyrzucony z listy zakwalifikowanych.
Uczniowie, którzy dostali się do szkół ponadpodstawowych w pierwszym naborze, mają teraz ostatnie dni na to, by złożyć potrzebne dokumenty i potwierdzić chęć uczęszczania do wybranej placówki.
I to jest przede wszystkim oryginał świadectwa szkolnego, oryginał zaświadczenia Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej o wynikach z testu oraz w tych zawodach, gdzie jest to wymagane, zaświadczenie lekarskie o zdolności do wykonywania tego zawodu.
Dokumenty można składać do piątku do godziny 15.
Na pierwszy wybór dałem klasę programistyczną, to mi się nie udało, ale drugą dałem informatykę i już udało się.
Dziś na korytarzach można było spotkać takich szczęśliwców jak Miłosz, którym udało się dostać do wymarzonej szkoły, choć w tym przypadku akurat nie do wymarzonej klasy. Jednak technik programista, który był pierwszym wyborem Miłosza, to szczególnie oblegany profil w Zespole Szkół Komunikacji przy ulicy Fredry.
Tam mieliśmy najwięcej chętnych, ponieważ z wszystkich preferencji to było ponad 500 kandydatów, natomiast z pierwszej preferencji to było 120 osób, więc to daje nam ponad 4 osoby na jedno miejsce.
Technikum Komunikacji przy ulicy Fredry to też jedna ze szkół, która cieszyła się największym zainteresowaniem. Wszystkie klasy wypełniły się po brzegi, a lista tych, którzy chcieli być przyjęci do tej placówki, ale przekierowano ich do innej, sięga prawie 300 osób. Jest też sporo uczniów, którzy nie dostali się do żadnej szkoły. W powiecie poznańskim to około 1400 uczniów.
Obecnie na tą chwilę nie jest zakwalifikowany, ale jesteśmy dobrej myśli, jeśli chodzi o tak zwane drugie rozdanie.
Czyli po prostu drugiej tury rekrutacji, która rozpocznie się 3 sierpnia, a potrwa do 5 sierpnia do godziny 15. W tym czasie trzeba będzie dopełnić wszelkich formalności.
Tej naszej stronie naborowej, na tej, której kandydat teraz brał udział w rekrutacji podstawowej, będzie musiał się zalogować pod tym swoim loginem, ten, który ma, i wypełnić na nowo wniosek w rekrutacji uzupełniającej.
Obecnie w powiecie poznańskim są 754 wolne miejsca w szkołach, ale to prawdopodobnie zmieni się po pierwszej turze rekrutacji.
Na dzień dzisiejszy trudno powiedzieć, czy będziemy mieć wolne miejsca, bo czekamy na potwierdzenie od wszystkich kandydatów woli podjęcia nauki w naszej placówce. W tym momencie około 50% kandydatów już tą chęć potwierdziło.
Lista wolnych miejsc w szkołach pojawi się 3 sierpnia w systemie internetowym. Wraz z nią ruszy rekrutacja uzupełniająca. Paula Borowska, Puls Dnia.